Próbuje teraz zaskoczyć bramkarza. Dobra, spokojna interwencja.
VG04D0N, please return to your vehicle. You've left your lights on. Thank you.
De Bruyne, centra w szesnastkę. Niebywałe! Znowu piłka w siatce. Sięgają jak po swoje. Mają na tym meczu trening strzelecki. Totalna dominacja.
To rozegranie rzutu rożnego warto raz jeszcze obejrzeć na powtórce. A bramkarz naprawdę niewiele mógł poradzić na tę główkę. Świetne dogranie i ładnie sfinalizowana akcja.
Powiększają przewagę 5-0. Przed nami ostatni kwadrans spotkania. I mamy rzut wolny, jednak tutaj przekroczył przepisy. Virgil van Dijk oddala zagrożenie. Stanowczo teraz przejmuje piłkę w groźnym miejscu. Jairzinho. Son teraz z piłką. Ależ to była okazja! Oj, będzie pluł sobie w brodę za zmarnowanie tej szansy.
Na pewno będzie niepocieszony. To powinien być gol.
Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. I jest! Trafia do siatki!
Raz jeszcze okazja, by przyjrzeć się tej bramce, a wszystko zaczęło się od świetnego dośrodkowania z rzutu rożnego. No i dobry strzał głową. Czy w tej sytuacji golkiper mógł zrobić więcej? Raczej nie.
Goal for the visitors, number 2, Virgil van Dijk.
W futbolu różne rzeczy się zdarzają, ale to starcie wydaje się już być rozstrzygnięte. Bramkarz w opałach! Dobrze broni bramkarz, musiał sięgnąć po piłkę, ale nawet na chwilę nie wyglądało na to, by miał kłopoty.
Niezliczone godziny spędzone.
Popisowo teraz bramkarz w stuprocentowej sytuacji.
Jak się ma takiego golkipera na linii, to żadna okazja nie jest stuprocentowa.
Mogło być groźnie, ale pewnie wybijają. To była próba zaskoczenia bramkarza. Bardzo dobrze teraz to broni. I ponownie stały fragment gry. Wrzuca piłkę przed bramkę. Doskonałe uderzenie głową. To było właściwie nie do obrony, a mimo to nie ma bramki.
Ale teraz popis bramkarza na
I jest bramka! Już trzeci raz znalazła drogę do siatki.
Spójrzmy teraz na powtórkę tego gola. Zaczęło się od stałego fragmentu gry. Dobrze rozegrany rzut rożny. Dobrze teraz widać, jak ładnie została uderzona ta piłka. Doprawdy świetna główka.
Jest informacja, że doliczone zostało 5 minut. Trochę tych przerw w grze się nazbierało. Eusebio. Ależ się uwolniła! Szansa! Piąstkuje. Niebezpieczeństwo oddalone. Mają teraz aut. Obiecująca wrzutka. O, naprawdę, dobra obrona. Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko. Uratował teraz zespół wybiciem z linii bramkowej. Jest! Znowu gol! Bramka za bramką. Drużyna przeciwna na deskach. A im się nie nudzi. Strzelają, strzelają kolejne gole.
Nie wolno tak wykopywać na oślep. To się nigdy nie kończy dobrze. Owszem, czasem trzeba się ratować, ale przecież można wybić w aut. Oddawanie piłki drużynie przeciwnej w tak niebezpiecznych okolicznościach
A zatem koniec. Mamy ostatni gwizdek. Po takim meczu myślę, że może czuć ogromną dumę. To był futbol nie z tej ziemi.
zalicza dziś fantastyczny występ. Z pewnością był to główny